Co pana najczęściej denerwuje?
Czemu?
A tak ogólnie.
A co no? Woda najczęściej, ziemia, woda, coś takiego, halucynacja, dwutlenek węgla, metylokobalamina, taka sytuacja.
Dobrze, dziękuję.
Metylokobalamina. Taka sytuacja. Aż 400 dziennych porcji metylowanej formy witaminy B12 od KFD.
Te kilka sekund, kurwa, nawet nie kilka sekund, to jest sekunda.
Pchaj, pchaj, kurwę, pchaj.
No, 4,9 z hakiem.
O kurwa, taki biceps.
No, widzisz? Siemanko, witam wszystkich. Jestem dzisiaj gościnnie u KOŃDŹWIGA. Fajnie, że się udało się spotkać, bo ja gdzieś tam swoją drogę sylwetkową raczej ukierunkowałem pod kątem sylwetki, ale zawsze jakby to kształtowanie sylwetki opierało się raczej pod takim podejściem powerbuildingowym, czyli jednak bazowałem na tych ruchach siłowych, no i trójbój nie jest mi obcy. No a dzisiaj z najsilniejszym trójboistą w Polsce będziemy cisnąć ławę. No myślę, że jeśli chodzi o dyspozycję, to sami ocenicie ogólnie na odcinku, ale na pewno wstydu nie będzie. No i zobaczymy jak to wyjdzie.
Dokładnie, witam Was serdecznie też po dłuższej przerwie. Przyjechał dzisiaj do mnie Seba, stestujemy go siłowo, bo ja to jestem siłowo dyntka na ten moment. Może koło 180-190 się zakręcę. No Seba tam mówił, że koło dwóch paczek, może jak będzie dzień,
Ja jestem aktualnie pierwszy raz od 2 lat jestem na masie, bo ogólnie od 2 lat tak sobie mniej więcej utrzymywałem tą sylwetkę na w miarę niskim procencie tkanki tłuszczowej, ale przyszedł kwiat wieku, 26 lat, także te możliwości gdzieś tam mężczyzny zaczynają teraz najbardziej rosnąć, więc chcę to wykorzystać i po prostu maksymalnie się rozbudować, maksymalnie rozbudować siłę. No gdzieś tam wiadomo, że jedno idzie w parze z drugim, także nie zakładam, że dzisiaj będzie życiówka, ale na pewno polecimy mocno. Na pewno polecimy mocno.
ale polecimy mocno. Tak, także nie przedłużając co, grzejemy się, no i widzicie jak wyciskamy, nie?
Mimo że nigdy nie spędzałem nigdy jakoś mnóstwo czasu na aktywacjach i rozgrzewce, to nigdy w życiu nie miałem kontuzji. Raz miałem problem, jak chciałem się przestawić na wyciskanie szeroko bardzo. To już nie wiem, czy to był jakby jedyny skutek tego, że mnie bolało, przyczyna raczej, ale cały czas miałem stan zapalny w piersiowym tutaj, że jak schodziłem nisko, to po prostu non-stop mnie bolało. Zrezygnowałem z tego, no i ból ustąpił, nie? Widać, jak łopatka do depresji wchodzi zajebiście, jak zgarniasz sztangę.
Tak, tak, no.
Głęboko w chuj, to też ci tak zakres ruchu fajnie skraca, no i oczywiście bezpieczeństwo, stabilność na plus tak samo, nie?
No.
Ale zajebiście to widać u ciebie przy tej pozycji, że no skraca się z kilka centymetrów ruch.
No. Tak, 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 tak.
No dobra, sobie pierdachnę. Chcesz też? Magnezji?
Troszeczkę mi dziabnij.
O kurwa. Fajnie, lekko. Lekko, tu może wiesz co, może też będę ci wyjmował, bo to generalnie to są chujowe stojaki.
Tak.
Pod takim względem, że jest, wiesz, one się tam wysuwają, nie?
Za daleko jest. Ja ogólnie nie lubię, jak mi ktoś podaje, ale dzisiaj trzeba będzie tak.
No. Bo one są generalnie bardziej stworzone, te akurat same to wyjmowane, pod to osoby jak robią siady. Bo masz trochę, wiesz, więcej miejsca, nie?
Zgadza się. Bo tu możesz sobie odpiąć to i zrobić pod przysiad.
Tak. Wtedy tak, no. Wyciągać ci to?
160.
Wyciągnę ci, nie?
Możesz mi, tylko zrób mi miejsce, bo ja sobie będę tutaj
Dobrze, dobrze, dobrze. Wiem. <laughs> Ja tu kurwa nieraz w jaja dostałem.
wjadę ci między nogi.
Tak. Hop, hop i na 3-4, nie?
3, 4.
3-4, hop. Moja.
Na razie, kurczę, jakoś nie czułem tego jakoś super, ale to jeszcze zobaczymy. Na pewno pójdziemy w górę dalej. 160 było pierwszy raz chyba jak miałem, chyba 20 już miałem. Jak 160, 20 lat chyba miałem jak 160.
Ja 167,5 zaliczyłem na zawodach IPF do lat 18. Jeszcze w 105, 105, no.
To zajebiście.
I co najlepsze, to słuchajcie, że ja startowałem na tych zawodach IPF-u ze sprzętem.
Ja mam nad...
Nie? Bo nie znałem się w ogóle na temacie, a oni startowali ci juniorzy w koszuli. I w koszuli ziomek wycisnął najwięcej 170, a ja 167,5 tylko w paskach Power Systemu, nie?
Ale to chyba kto startował ogólnie w zawodach, to zawsze ma jakieś historie. Bo ja jak startowałem też w wyciskaniu, tylko że ja startowałem do... Ja miałem chyba 21. Rocznikowo miałem 21, a miałem jakby 20, kurwa wiekowo niech będzie, nie wiem jak to powiedzieć.
No.
I startowałem do 23 lat i wycisnąłem 165, podchodziłem pod 170, no i na dyplomie miałem wpisane 170, a nie jebnąłem tego 170 wtedy, nie?
Czemu używasz pas? Generalnie słuchajcie, pas w wyciskaniu leżąc to jest kwestia sprawdzenia samego na sobie. Są zwolennicy, są nie. Ja też byłem przeciwnikiem swojego czasu, ale stestowałem i wyciska mi się lepiej. Jestem w stanie lepiej usztywnić pozycję i tak dalej, nie? To nie jest, że coś tam mi to chroni, nie. Po prostu pomaga mi się lepiej usztywnić, nie? A tak jak mówię, <clears throat> nawet jak nie trenuję, już jakoś w gazie teraz nie jest tam ani nic, to i tak robię tak, jakbym robił w przygotowaniach na zawodów, cały czas. Bo zakładając pas, już ten ruch będzie troszkę inaczej wyglądał, bez pasa będzie troszeczkę inaczej wyglądał.
Okej. Okay. Może ze pakę 80, może dzisiaj się uda, nie wiem, zobaczymy. Kurwa, formy nie ma. Formy nie ma. Jeszcze, słuchajcie, ile to było temu? W styczniu? W styczniu 200 na 3 robiłem, ważąc o 4 kilo mniej.
Ja nigdy nie zrobiłem 200 na więcej niż jedno powtórzenie.
Niż jedno. No.
207,5 zrobiłem maksymalnie. No i kurwa żałuję, że wtedy nie poszedłem na więcej, bo czułem, że była siła, ale już byłem taki wystrzelany, byłem strasznie, wiesz, psychicznie.
Psychicznie, no.
I miałem takie, no już bałem się po prostu wchodzić ten dzień na więcej, bo miałem założone 205, zrobiłem 205, zrobiłem 207,5, potem chciałem jeszcze nagrywać Monstera, już stwierdziłem, że nie robię tego 210,
Ja mam z zawodów, nie wiem, albo 222,5, albo 225 zaliczone. No ale to wtedy ważyłem 142 kg.
ale wynik i tak przejebany, nie?
Nie, no to...
Chociaż przy przysiadzie 400 to i tak...
No nie, ławkę akurat mam słabą z takiego tytułu, że ja generalnie powinienem mieć bardzo mocną ławkę, bo mam predyspozycję do tego, ale te dwa piersiowe mi to uniemożliwiły, jeśli chodzi o tą progresję w ławce. I wiesz, ja w wieku, właśnie już później po starcie w tym IPF-ie, w wieku 19 lat, przed 20 rokiem życia, ja wyciskałem treningowo 180 na 3-4 ruchy, nie? Ważąc 103 kilo. Także wiesz, patrząc na to, a później ważyłem ponad 140, czyli ponad 35 kilo więcej, a właśnie wtedy po tych 180 na 4 się naderwało i była cały czas tendencja taka, że się utrzymuje praktycznie na jednym poziomie, nie? 3, 4, hop. Dobra, moja. Okej. Nie ma źle. 3, 4, hop. Łe. Lekko. Letko.
No, zwolniła wiadomo już w kontekście tych poprzednich powtórzeń, ale nie czułem, żeby to było poza moim jakimś tam strefą komfortu jeszcze, nie? Także zobaczymy, co to będzie.
Co, paka 9 chcesz, czy dwie paki?
Kurwa, i teraz najważniejsze, 190 czy 200 dawać, nie?
Ja, wiesz co, ja jestem zwolennikiem takim, że wolę zagęścić, bo jakby jeśli to 190 ma być lekkie, jeśli masz próbować 200, to i tak się nie zmęczy.
No.
Bo to jest tylko jeden strzał, nie? Stricte nie powinien zmęczyć twojego układu nerwowego. Zwłaszcza, że zobacz, na zawodach jak jedziesz, masz trzy podejścia i trzy to są w sumie takie podejścia bliskie tego i często to trzecie okazuje się najlepsze, nie?
Dobra, tu po konsultacji uzgodniliśmy, że 190 lecimy. Ale jak robiłem pierwsze swoje 200, jak byłem w sztosie, to 185 zrobiłem ostatnio rozgrzewkową, potem dałem 200. No zagadaliśmy się trochę, więc 180 poszło, także dajemy 190 i zobaczymy, jak finalnie się skończy.
3, 4, hop. Dobra, moja.
Dobra. Aż takiego wstydu nie ma. Paka 80 zrobiłem. Ale generalnie już ważyło, czułem, nie? Nie wiem, czy o 185 będę zrobił. Zastanowię się, trochę ten bark mnie boli. Teraz się zajmiemy sebą, żeby wydupcył 200. Żeby ktoś chociaż silny był na tej siłowni, kurwa. Dobra. 3, 4.
Już asekuracyjnie nie chciałem pauzować. Czułem różnicę, ale kurwa nawet dość to poszło, tak mi się wydaje. Prawej łopatki tak troszkę nie dopiąłem. Wydaje mi się, że to z tego względu, no ale no 200 próbujemy na bank. Tu już może trochę dupa poszybować w powietrze, także możesz tak z góry trochę nagrać jak coś, żeby nie było widać. Te kilka sekund, kurwa, nawet nie kilka sekund, to jest sekunda.
Jedziemy mocno. 3, 4. 3, 4, hop. Moja. Pójdzie. Kurwa. Pchaj, pchaj, kurwę, pchaj.
O ja pierdolę, jednak kilka sekund. Jednak kilka sekund to było.
<laughs> No kurwa, sekundę powiedział wszystkim.
O chuj, ale mamy to, mamy to.
No tu 4 sekundy walki, ale dobrze, zajebał, dobrze, dobrze.
Jest, jest, jest. Pierwsze 200 od półtorej roku. Ale ciężko szło, kurwa.
Kurwa. Ja już byłem tak w połowie, mówię, kurwa, zabiorę, ale znam.
Przede wszystkim. <laughs> Ale zajebiście w chuj dzięki, bo wytrzymałeś zajebiście długo, a ja tak mam. Ale w ogóle się nie spodziewałem, że braknie mi tak dopięcia, nie?
No, z tego tricepsu, nie?
Trzeba poręcze robić, poręczy nie robię teraz.
No.
O ja pierdolę.
Tak to jest, jak się nie jest w gazie, ale widzicie, jak to jest porównanie utrzymania siły, nie?
<laughs>
Bo ty tam sobie coś tam trenujesz dalej, no nie? I tak dalej, nie?
Tak, ale to na takim poziomie.
I tak słabszy, nie? Ale no to i tak zobaczysz, że tutaj mu, nie wiem, to 7,5 kilo ci tam zeszło, powiedzmy, nie?
No.
No, a zobaczcie na przykład, jak u mnie to wygląda, jak jestem off-seasonie. I też generalnie to jeśli chodzi właśnie o kwestię jakichś tam środków, nie? Jestem na sezonie i tak dalej, wyciskam 200 na 3, czy tam 200, kurwa, 20 na raz. Jestem bez sezonu, wyciskam pakę 80, pakę 90, nie? Jest dużo większa różnica, jeśli chodzi o przepaść siłową, nie?
Bonusem tego odcinka będzie challenge i dajemy sobie 2 minuty, żeby się jak najbardziej spompować, jak jesteśmy w stanie wykorzystać jakby ten czas. I sprawdzimy sobie pomiary łap. A sam jestem ciekaw, jak to wypada.
Zobaczymy.
Także, żeby dać mały boost, no to dajemy sobie dosłownie 2 minuty, żeby jak najbardziej, mam miarkę, no.
A mamy miarkę w ogóle? No, ty nosisz ze sobą.
Żeby się jak najbardziej dokrwić, <laughs> zawsze mam miarkę. Żeby się jak najbardziej dokrwić po prostu w ciągu 2 minut. No i sprawdzimy finalnie, jakie pomiary nam wyjdą.
Zobacz, jaki będzie pomiar.
Generalnie ja nigdy łap za bardzo nie robiłem. Także tu może wydarzyć się wszystko. Tu może wydarzyć się wszystko. Kurwa, to już jest pompa taka, że hej. Ile można pompować? 2 minuty to za długo, kurwa. Takie cardio.
Ale co, ustalam po prostu, że bierzemy...
Każdy niech sobie zmierzy tak, jak uważa, bo każdy, wiesz, jednak ma swój pomiar, bo jeden zmierzy tu, tu.
Okej.
Po prostu później przyjdzie dookoła, zobaczymy, że wiesz, że miarka jest na tym i tyle.
Dobra. Czyli mierzymy se sami. Do kamery.
Najlepiej będzie, bo tak to każdy będzie mierzył tak, żeby drugi miał mniej. <laughs>
No u mnie teoretycznie najszersze punkty są tak, nie?
40 ile? 6?
Paradoksalnie lewa większa.
Ja zawsze właśnie mierzę tak. I
O kurwa.
nie wiem, ile tu siedzi.
No 4,9 z hakiem.
O kurwa, taki biceps?
No. Widzisz? Dobra, odcinek jak dla mnie zakończony sukcesem. Miałem zamysł, żeby tutaj wrócić po 200, w zasadzie wrócić po swoje 200, bo w tym roku w ogóle tego nie testowałem. Także na obczyźnie, że tak powiem, <laughs> 200 zrobione.
No, fajnie, bardzo, bardzo mocny chłop. No kurwa, 200 wyciska sobie od tak, na dobrą sprawę. Fakt faktem była walka fest, ale miał dobrego asekuranta w postaci mnie i dałem mu tą walkę wykończyć.
Tak.
No wiecie, to też doświadczenie wychodzi. No ja 180, może nie było jakieś turbo ciężkie, ale jako że właśnie nie jestem w okresie jakimś tam sezonu, jestem po urlopie, nie ryzykowałem więcej, bo 185, 190 może bym wycisnął, ale co to by mi dało, jak i tak bym wycisnął mniej od niego, a bym mógł coś sobie zrobić, niepotrzebnie, tak? Także jak widzicie, forma u mnie słaba, u Seby jest forma średnia powiedzmy, ale i tak jest niezła, jeśli chodzi o to, że stricte się nie skupia na tej ławce, a te dwie paczki lata, nie?
Na 90%, no. Ogólnie odcinek uważam za super. Fajne spotkanie, bardzo flow się bardzo kleiło, także też mega dzięki za dzisiaj.
Ja też, bardzo fajnie, tak jest, to no fajnie, bo mówię, nie ma tak, że jest jakieś drewniane gadki, tylko faktycznie fajnie sobie pogadaliśmy i potrenowaliśmy, nie za lekko, nie za ciężko <laughs> i tak no. Dziękujemy Wam serdecznie za oglądanie. Jeśli Wam się podobało, zostawcie łapy w górę, komentarz tam na dole, kogo byście chcieli jeszcze zobaczyć, jeśli chodzi o wyciskanie ławki na przykład, a może jakieś ciągi, może jakieś siady.
Kto jest aktualnie najsilniejszym wyciskaczem w KFD?
O, na przykład.
Na to pytanie sobie trzeba odpowiedzieć.
Dokładnie. Możemy to sprawdzić, nie ma problemu. Także zapraszamy do zostawienia właśnie czegoś po sobie w komentarzu. A my się żegnamy i widzimy się, myślę, że za jakiś czas.